Cześć, z tej strony xnator Comeback, witam was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj gramy w Plants vs Zombies, ponieważ niedługo wychodzi gra Plants vs Zombies Replanted, czyli remaster tej pięknej gry, której jestem oczywiście wielkim fanem i mówiłem o tym już wcześniej. Powiem wam nawet, że chyba jest to moja ulubiona gra. Z tego remastera oczywiście będę chciał robić gameplay, mam nadzieję, że cały, bo z mojego Plants vs Zombies gameplayu nie dokończyłem, właśnie tutaj na tym save'ie sobie jestem i powiem wam szczerze, nie będę chyba tego kończyć, bo nie ma sensu, nie wiem, raczej będę grać sobie Replanted, a teraz lecimy. Spadły mi nożyczki z biurka, dobra, czekajcie, wyrzucę. A więc tak, zagramy sobie na moim save'ie, na którym mam wszystko tutaj odblokowane, no bo wy też pewnie doskonale wiecie wszystko, co w tej grze wygląda, co i jak. Musiałem w ogóle zmienić nazwę tego save'a, <laughs> bo był nazwany moim prawdziwym imieniem z jakiegoś powodu. Nie wiem, tak sobie pomyślałem. W ogóle patrzcie, powiem wam jedną rzecz, która chciałbym, żeby została zmieniona w tym remasterze, ponieważ patrzcie, mamy Zen Garden, nie? Mamy tutaj pełno monet różnych i tak dalej, nie wszyscy o tym wiedzą, a to jest dosyć ważne. No i dobra, te kwiatki nam dają monety, ale teraz uwaga, wyjdziemy sobie. Mam ile? No tyle mam, patrzcie, zapamiętajcie ile mam, wychodzę z tego, pieniędzy nie ma i uwaga, ile mam? No tyle samo, po prostu wszystkie te pieniądze, co leżały na ziemi, się straciły, zniknęły i nie ma ich i tyle. I tak samo jak sobie tu zmienię, to też tracę te pieniądze, więc no na to trzeba uważać, więc tego mi się nie opłaca tu robić. Tyle, no wszystko mam tu odblokowane i nie wiem, co zrobimy zamiast tego. Pewnie zagramy sobie coś tutaj, na pewno ogólnie Replanted najbardziej będzie się skupiać na tych minigrach i tak dalej, więc coś sobie stąd zagram po prostu. Tyle, nie chcę, żeby ten odcinek był długi, zagramy sobie to, ponieważ jest to moja ulubiona minigra, tak przynajmniej mi się wydaje, tak przynajmniej pamiętam. Lecimy. No, to było fajne z tego, co ja pamiętam, mi się to podobało. Aczkolwiek nie wiem teraz, co tutaj się dzieje. Będę chciał trochę opowiedzieć o tym Replanted. Na pewno pierwsza rzecz to jest taki płot tam. Ogólnie całe te Replanted to jest taka wersja konsolowa, bo była taka konsolowa wersja Plants vs Zombies i właściwie to jest dokładnie to samo, tylko że na komputerze i mam nadzieję, że zrobione lepiej. Na pewno będzie Full HD, bo obecnie nie ma, widzicie, jest ten taki kwadrat i nie zamierzam tego zmieniać w montażu, nie chce mi się, nie mam na to czasu, po prostu taka jest ta gra, Replanted będzie lepsze i tyle, nie stać mnie na to. I tyle, więc zobaczymy sobie, jak to będzie potem. Nieważne. W każdym razie ja nie jestem fanem tej konsolowej wersji, jakoś mi się nie podoba, jakoś uważam, że No jest dużo rzeczy, które mi się nie podobają. Ja wam powiem szczerze, będę na pewno team stara wersja, team to, co gramy teraz, aczkolwiek postaram się podejść z otwartą głową do tego i sobie to sprawdzimy. Nie no, wiecie co? Nuda ta minigra. W sensie dalej ją lubię i dalej jest moją ulubioną chyba, bo nie jestem pewien, ale na filmie to jest nuda, więc zagrajmy sobie w coś lepszego. To pamiętam, że też było <laughs> fajne, też lubiłem, bo dosyć szybkie jest i takie energiczne. Zobaczymy, czy w ogóle wszystkie te minigry będą, czy jakąś na przykład wyrzucą. Wiem, że będzie na przykład Ice Level, będzie takie coś dodadzą. I Ice Level miał być już w Plants vs Zombies, uwaga, to jest najlepsze, tylko że został wyrzucony z niego. Nigdy to postawić, dobra, tu. Był wyrzucony sobie, to będzie teraz win, dokładnie. Bo, nie wiem, no uznali, że po prostu nie będzie takiego <laughs> poziomu i tyle. No, taka była sytuacja. Były jakieś screeny, jakieś wczesne, nawet znajdę teraz wam specjalnie i tutaj wam wstawię na ekranie, tak, takie coś było. To z jakiejś wczesnej w ogóle wersji Plants vs Zombies, tej pierwszej gry, tej, w którą gramy teraz. I ten poziom postanowili twórcy oficjalnie zrobić i będzie on w tym całym Replanted, więc zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądać, jak to będzie działać. Nie mam pomysłu, wiecie co? Muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. I'm back. W każdym razie, co mówiłem? No, że zobaczymy, jak będzie. Ej. Kurde, poniszczyli mi to. A chociaż najważniejsze, że mamy tu poty, chociaż tak mam zniszczone teraz. Uwaga, dam to. Żeby ratować te moje chompery tutaj. Przynajmniej te, co <laughs> pozostały. Teraz ci idą. No to jest dosyć ciekawa minigra, mam nadzieję, że nie muszę wam tego tłumaczyć i że rozumiecie wszystko, co tu się dzieje. Niech se zjedzą. Niech se zjedzą. Jeśli nie wiecie, co tu się dzieje, no to przykro. <laughs> Przykro mi. O nie, jak oni mi zniszczą teraz te orzechy tutaj. Dobra, wysadzam ich. Uwaga, wysadzam. Wydaje mi się, że to było opłacalne. Może mi się tak wydawać. Może postawię jeszcze pota, ale tylko jak dostanę coś fajnego teraz. Okej. Nieważne. Oj, dobra, no dobra, użyję jednak, użyję. Tylko poczekam sobie chwilę jeszcze, niech wyjdzie ich więcej. W każdym razie, wracając do... O właśnie, o właśnie, o właśnie. Płońcie, wszyscy gincie. Łatwo. Wracając do naszego tutaj Replanted, bo w sumie o tym jest ten film, no nie gram sobie w Plants vs Zombies, grałem w to milion razy i to ja dostanę pewnie dynię teraz. Obstawiam. Mam nadzieję. Halo? Dynia? Nie? Halo? Bo chciałbym to postawić sobie, co? Dobra, ratuję. Bęk. No dobra, no dużo to mi nie dało, ojeju. Ojeju, dobra. Stawiam to. Uwaga. Bęk. No to też dużo nam nie dało, ojej.
W każdym razie w ogóle jest pre-order jest Replanted i można sobie tam kupić za 80 zł. Nie wiem, czy będzie taniej na premierę, czy to po prostu jest przedsprzedaż, acz no zazwyczaj przedsprzedaż jest droższa chyba. Nie wiem, nigdy nie kupowałem żadnej gry, miałem gdzieś. Bęk. W każdym razie... No i dostaniemy, za to, że kupimy w przedsprzedaży, dostajemy skin Peashootera. No, mimo że jestem fanem dużym Plants vs Zombies, to uwierzcie, nie będę kupować tej przedsprzedaży. Jeśli bardzo wam przeszkadza, że nie zobaczycie na... Ja nie mogę, nie! Nie trafiłem tam, gdzie miałem. Jeśli wam przeszkadza, że nie zobaczycie tego mega ważnego elementu gry, jakim jest skin Peashootera, no to sorry, no nie zobaczycie, nie? Muszę czekać, aż będę miał jalapeno. Bo z tymi dyniami nic nie zrobię. Te dynie to są mogę w dupę wsadzić co najwyżej. No super, nie no, wspaniale. Mam jeszcze kosiarki, więc wygrałem i tak. No i to była taka minigra fajna. Anyway. Skoro mamy skin Peashootera, już na samym wstępie, już przed sprzedaży dają nam takie coś. I ponieważ jest to EA, no to możemy się spodziewać. A, wygrałem. Ale zniknął, widzieliście? Tak się rozpłynął w ogóle całkowicie w powietrzu. Jako że mamy już skin Peashootera na samym początku i jest to EA, no to możemy obstawiać, że oczywiście będzie więcej skinów i będą mikropłatności i w ogóle... No, wspaniale. I w ogóle EA, z tego co wiem, no to nawet dodali jakieś tam mikropłatności do Plants vs Zombies, jeśli chodzi o telefony. Nie wiem, ja tam nie interesowałem się za bardzo. Ale coś takiego dodali, zagram sobie jeszcze w coś stąd. Jeszcze jedną rzecz i będzie tyle. Walka zombie zagram. W każdym razie to też. Gram swoje ulubione minigry właśnie teraz, to było zawsze takie fun dla mnie. Mega. No nie wiem, w sensie... No mi się nie podoba za bardzo to, jak Plants vs Zombies idzie teraz w tę stronę. Tam jakaś trójka wyszła i w ogóle była chujowa z tego, co wszyscy patrzyli i tak dalej. Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie z tym remake'em. Ja go przejdę. Otwarta głowa. No nie wiem, czy taka otwarta, jak już to krytykuję, ale zobaczymy. No. W każdym razie oryginał, to w co gramy teraz, to jest po prostu arcydzieło, tak? Jest to, no dla mnie jest to wspaniała gra. Bardzo ją lubię. No nie wiem w sumie. Wady, jeśli chodzi o wady, według mnie jedyne wady tej gry, no dobra, no jakieś się znajdą, jakieś błędy czy coś, zawsze się znajdą, ale główne wady to bardziej są takie po prostu subiektywne, jeśli komuś po prostu się nie podoba, nie siedzi taki typ gry i tak dalej. Jeśli komuś się podoba, no to to jest jedna z lepszych gier swego gatunku, ja bym tak przynajmniej uznał. Nie kupuję tego Gravebustera, wydaje mi się, że jak na ostatnim odcinku z Plants vs Zombies mojego też nie kupowałem go, bo wtedy jest więcej grobów, więcej zombiaków i jest mega w ogóle fun i zabawa i jest zajebiście. I tyle. No i spoko.
Mam nadzieję, że się te Plants vs Zombies przyjdzie. Odkryłem też sposób, w sensie, nie mówię, że odkryłem, bo jeszcze go nie testowałem, ale domyślam się, że to będzie lepsze dla mnie, że po prostu robić więcej filmów, częściej i krótszych. Bo ja robię często długie filmy, ale dłuższe. Nie. Ja robię często długie filmy, ale rzadziej. Na przykład wrzucę dwa i potem mnie nie ma do pół roku. No to nie jest w ogóle optymalne i nie powinienem tak <laughs> robić. Więc no lepiej, żebym dawał krótsze i po prostu częściej. I zobaczymy, no może wskrzeszę tego YouTube'a, może nie, bo to kiedyś była moja pasja wielka, a potem, a nie wiem, co się stało właściwie. Tak wam powiem. Ale powiem wam, że nawet nie niszcząc tych grobów, no to i tak dosyć wolno tu leci. Czekam na ostatnią falę. Na ostatniej fali jest to znacznie szybsze. Ale no nieważne. Już lecą coraz szybciej. Oni przyspieszają, patrzcie. Im dłużej idą, przyspieszają potem. Chyba. Albo mi się wydaje. Final wave, let's go. Bez kosiarki, bez kupowania czegokolwiek. Uda się? A, kupiłem przypadkiem, no to chyba się już nie udało jedno z tego, no ale bez kosiarki, bez problemu. Nie. To tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli nie, no to jeśli wam się nie podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli wam się podobało, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia, widzimy się w Plants vs Zombies Replanted w październiku, hopefully. Do zobaczenia na razie, no i cześć, siemanko. Jak się wychodzi? Siema.